Jezus Chrystus. Jest dla mnie ogromnym zaszczytem przywitanie dzisiaj po raz pierwszy uczniów klasy pierwszej naszego katolickiego liceum. Pragnę Wam i Waszym rodzicom podziękować za zaufanie, jakim obdarzyliście naszą szkołę i życzyć samych sukcesów na drodze do Waszej dojrzałości we wszystkich sferach Waszego życia. Religijnej, intelektualnej, społecznej i osobistej. Nasze liceum powstało w roku, w którym nasz patron Jan Paweł drugi został włączony w poczet błogosławionych. Wyrażamy wiarę, że będzie nam błogosławił z niebieskiej Ojczyzny i wspierał nasze dążenie do czynienia dobra. Pragniemy, aby wszyscy uczniowie naszej szkoły przynieśli chlubę naszemu miastu, naszej ojczyźnie i Kościołowi. Jan Paweł drugi uczył, że szkoła ma służyć i przygotowywać do życia. Powinna kształcić, a nie po prostu informować człowieka. Powinna przyczyniać się do jego wzrostu. Powinna sprawić, aby dojrzewał w porządku sumienia, czego nam wszystkim na początku tego roku szkolnego życzę. Wszystkich proszę o modlitwę w intencji całej społeczności tych dwóch szkół znajdujących się pod jednym dachem i którym patru-, patronuje ten sam patron, największy syn polskiej ziemi, błogosławiony Jan Paweł drugi. Bóg zapłać.